Początek roku szkolnego i początek akcji Bezpieczna Szkoła. Limanowscy policjanci rozpoczęli akcję związaną z bezpieczeństwem uczniów poruszających się po chodnikach,
Obowiązkiem pieszych jest zachować również szczególną ostrożność, zatrzymać się przede wszystkim, upewnić się, że kierowcy nas widzą i jeżeli się zatrzyma, wtedy możemy bezpiecznie przejść na drugą stronę.
jak i tych spacerujących do szkoły poboczem jezdni. We wtorek o poranku przy szkole podstawowej w Mordarce miały miejsce pierwsze z takich właśnie działań.
Przejścia dla pieszych, tak jak widać tutaj za mną, wyposażone w znak D6, przejście dla pieszych oraz tabliczkę D27, mówią nam o tym, że po tym przejściu przemieszczają się przede wszystkim najmłodsi. Dlatego szczególna ostrożność, zmniejszenie prędkości to są najistotniejsze rzeczy po to, żeby do zdarzeń drogowych nie dochodziło, aby wszyscy mogli bezpiecznie dotrzeć do szkoły i ze szkoły do domu.
Policjanci nie tylko sprawdzali prędkość, ale też rozmawiali i rozdawali uczniom elementy odblaskowe.
Możesz sobie założyć na rękę, będzie ci z dalsza widać.
Odblasków, czyli tych elementów odblaskowych, warto zawsze korzystać. Nawet jak jesteśmy na tym chodniku, czy jesteśmy w obszarze zabudowanym, bo zgodnie z przepisami pieszy ma obowiązek korzystać z elementów odblaskowych, kiedy znajduje się poza obszarem zabudowanym i nie porusza się po chodniku. Natomiast nasz apel, taka sugestia jest, aby z tych elementów odblaskowych korzystać zawsze, zwłaszcza najmłodsi, osoby starsze. To nigdy nie zaszkodzi, a zawsze może pomóc.
Limanowscy policjanci będą zwracać uwagę na to, czy dzieci są przewożone w sposób właściwy w pojazdach osobowych. Akcja ta będzie również dotyczyła korzystania przez uczniów z hulajnóg, które w ostatnim czasie stały się również istotnym czynnikiem mającym wpływ na bezpieczeństwo na drodze. Funkcjonariusze będą także pomagać dzieciom przy przekraczaniu jezdni na przejściach dla pieszych, przy okazji przypominając i ucząc najmłodszych prawidłowego zachowania się na drodze.
Nawet jeżeli jedziemy z dozwoloną prędkością, musimy zwolnić tak, aby dostosować prędkość do warunków, które są na drodze. Musimy dostosować tą prędkość do takich warunków, żeby ocenić zachowanie pieszego. Czy on też nas widzi, czy umie się dostosować do swoich obowiązków, które na nim spoczywają. Po stronie pieszych, mimo że pieszy ma pierwszeństwo na przejściu dla pieszych i wchodząc na przejście dla pieszych, musi pamiętać o tym, że nie można wchodzić bezpośrednio pod nadjeżdżający pojazd, bo warunki są różne. Czasem dzisiaj akurat warunki mamy dobre, ale jest też sytuacja, gdzie jest albo oślepiające słońce, albo jest mgła, albo deszcz. Na to wszystko musimy zwracać uwagę.
Jak będziecie przechodzić, będzie was widać z daleka, także fajnie, tak na rękę.
Przez cały wrzesień policjantów będzie można spotkać w pobliżu placówek edukacyjnych i przejść dla pieszych na terenie całego powiatu limanowskiego.